Cześć wszystkim! Już niedługo Dzień Ojca i na pewno, tak jak ja, zastanawiacie się nad prezentem dla swoich tatusiów. No i tutaj z Tagomago razem przygotowaliśmy taką małą ściągę i propozycję dla Was, co właśnie możecie zakupić, co możecie wybrać i obdarować ich właśnie w tym specjalnym dniu. Mam tutaj dla Was produkty, które są i produktami pielęgnacyjnymi, jak i oczywiście zapachy. Na początku produkty pielęgnacyjne. Jako pierwszy pokażę Wam produkt po goleniu, polecany głównie dla cer mieszanych, dla cer takich wrażliwych. No, znam takich panów, którzy nie lubią takich tłustych konsystencji, nie lubią kremów, balsamów, wolą coś w stylu wody, właśnie lotionu i myślę, że dla nich to będzie świetny prezent. Ma działanie łagodzące, nawilżające, właśnie takie po goleniu, też do codziennego użytku. Myślę, że będą panowie zadowoleni. Drugim produktem, który mogę Wam polecić, to jest dla takich tatusiów brodaczy i to jest produkt pielęgnacyjny do brody, który przede wszystkim pielęgnuje zarost, jak i nabłyszcza i nawilża. I ostatni produkt, który mogę Wam szczerze polecić, bo to akurat używa mój tata, to jest taki krem dla panów zmęczonych, zapracowanych, którzy siedzą dużo przy komputerze, albo dużo jeżdżą, podróżują, albo latają samolotem. To jest produkt, który nawilża, daje energię skórze takiej szarej, zmęczonej, czyli dla takich przepracowanych tatusiów. Kolejną grupą prezentów, którą mogę Wam zaproponować, to są zapachy, perfumy. Myślę, że każdy tata ucieszyłby się z takiego prezentu. Możemy podzielić perfumy, zapachy na takie bardziej sportowe, luźne, dla takiego właśnie casualowego typu, dla sportowca, dla pana, który niekoniecznie chodzi codziennie w garniturze. I on wtedy dobrze czuje się w takim właśnie cytrusowym, świeżym, lekkim zapachu i to mogę Wam zaproponować dwa. Pierwszym to jest, pierwszym zapachem jest Chopin w tym opakowaniu. Drugim zapachem natomiast jest Yves Saint Laurent. Zapomniałam jeszcze o jednym pięknym, świeżym zapachu. Jest to Eclat Libre d'Orange. Dla eleganckich panów, którzy lubią zmysłowe zapachy, korzenne, ciepłe, albo na wyjście na przykład, to szczególnie polecam Tom Ford i Paco Rabanne Pure X S. No i taki jeszcze jeden, wydaje mi się też taki wyjątkowy, to na pewno ten zielony Chopin. Wszystkie linki do produktu znajdziecie tutaj w opisie pod filmem. Natomiast jeżeli szukacie większej dawki inspiracji, to zapraszam na tagomago kropka p l.